Ojejku. Jeszcze nikogo nie ma. Siemaneczko wszystkim po kolei.
Jak to nie ma? Jak to nie ma?
No ty jesteś obok mnie. <laughs> To już starczy.
Tak, ale czemu mi tu nie pokazuje?
No bo to wiesz tam, YouTube wybiera, kogo to zasłużył, a kto nie. <laughs> Czekaj, mam tu kamerkę. O. This is for you. Yeah, this is for...
Aha, dobra.
Czekaj, bo to jest moje?
A, to jest, nie, pokazuje, że wkrótce się rozpocznie.
O. No to moja.
O, jest, jest.
Tylko weź ścisz, bo się...
Dobra, będziemy nakładać, no.
Tak, żebyśmy się nie nałożyli. Nikogo jeszcze nie ma.
No to ja zacznę oficjalnie. Cześć czołem, witam wszystkich i polecimy z żółwikami. O, jest, cześć Damian.
Damian, siema. Siema Damian, siemaneczko wszystkim. Jestem z Peweks Recykling. O, siema Peweks! Gdzie ty jesteś? <laughs>
Cześć czołem! <laughs>
No, jest obok mnie.
Jest Janek.
No, ahoj Janku, wszystkiego dobrego ci życzę.
Cześć czołem, witam, witam Janku.
No, jesteśmy obaj.
Dzisiaj nietypowo, nie? Dzisiaj nietypowo też odpowiadam.
No.
Tak, ja jestem tutaj.
Tak, obaj jesteśmy. O, to chyba sobie jakieś, włączę chyba ten. O.
Jest i strażak. Cześć czołem, strażak.
Siema Krzychu. Pozdrawiam was. No tak, my dzisiaj tak pozdrawiamy. O, to zakładam sobie, jak kto wie, to wie, był w moim samochodzie, to wie, że mam dwie ładowarki, która czasami jedna nie działa, <laughs> a druga działa. 42 osoby, siemaneczko wszystkim. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania. Peweks Recykling. Obok mnie jest gościu.
No, ja oczywiście polecam Maria, nie? <laughs> Żeby nie było.
Typowy amator, siemaneczko. <laughs> No.
O, cześć czołem, typowy amator, to trzeba zobaczyć, a bo pierwszy raz widzę kolegę.
Fajny ma kanał, wiesz? Fajny kanał.
Tak? A, będę musiał zobaczyć.
Jaki film fajny. Jaki fajny filmek był. Nie. Nie obsikuj mnie. Dlaczego dookoła? No, Tenia, siemaneczko. Tenia bardzo lubi mnie komentować. Pozdrowionka serdeczne. Jejku, 73 osoby na live, jejku, ale was się nabrało, wow.
O, ale leci, leci w górę.
No naprawdę, naprawdę, wow. Ręce czyste, o dziwo. Tutaj, tutaj, ale tutaj chyba nie. O, tu są znamiona walki, wiadomo. Dawaj. To dwa prekursorzy złomiarza, złomiarstwa.
Chyba tak. Nie wiem, ja tam wiem, jakiś tam mam magnes, tam byle jaki z <laughs> pierwszej ręki, czy z drugiej, <laughs> nie wiem, tam działa, działa. Nie to nie. To tak samo jak z wykrywaczem metali, który wykrywacz metali jest najlepszy. Działający.
O, dobrze mówisz.
<laughs>
Aczkolwiek co do magnesów, ani Mario, ani Dario, ani nikt inny nie płaci mi za reklamę Maktomu, ale powiem wam, że naprawdę jest różnica.
No.
Mam ten swój magnesik. A, cześć, czołem Ewelina, cześć Skarbuś.
<laughs> Cześć, Karbuś.
<laughs>
<laughs>
Jakby to powiedzieć, naprawdę te magnesy Maktomu robią robotę i tutaj nie mam z tego żadnego profitu, ale jest ogromna różnica.
Wiesz co, jeśli chcesz łowić w parkach i tak dalej, to jest LJ80. Jeżeli tam chcesz łowić, to przeważnie trzeba, wiesz co, prosić o jakieś tam, nie to, że pozwolenie, tylko to trzeba to zgłosić zarządcy do tego terenu. Bo oczywiście oni tam pewnie to pozwolą, ale wiesz. Dario, siema!
Cześć, czołem Daria.
No, niedługo się przekonamy. No oczywiście. Ojejku, jejku. A tak w ogóle zapraszam też, ja nie jestem taki stricte tym detektorystą, ale tam na wielu stronach jest, jeśli ktoś może, to niech wklei linka do weto na temat właśnie pisma na temat właśnie odwołujące te pozwolenie, że to w maju to już miało być tylko na samym zgłoszeniu tam. No wiadomo, o co chodzi tam. No, ci nasi włodarze jak zwykle tam przemilczmy. 132 osoby. Siemaneczko wszystkim po kolei. Jejku, jak ja jestem zjechany.
Tak, kogo tu widziałem? O, widzę jeszcze Saracen. Cześć, czołem Saracen, witam.
O, Dario jest, Ninka jest.
Dario jest, tak.
Tak, tak. Jak tam połowy, Ewelina? <laughs>
O, powiem ci grubo, grubo.
Mów, mów. O.
Grubo, naprawdę grubo. Tak jak powiedziałem, te magnesy, które ma Mariusz z Maktomu, robią naprawdę robotę. No nie, szczupak nie, aczkolwiek rękaw mokry za łokieć. <laughs>
Wiesz co, ja to określiłem to tak, że rękaw Rafała przedstawia flagę Polski w negatywie. <laughs>
Tak, dokładnie.
83 osoby. Siema wszystkim, siemaneczko. Kotlety były pewnie. Ojejku, były. Działo się. Walka była, ale powiem wam tak. Most, pod którym my byliśmy, no ja to będę jeszcze parę chwil, jeszcze parę razy, ale daję mu maksymalnie 5-10 lat, jego nie będzie po prostu. Jest tak przerdzewiały, teowniki, kątowniki są przerdzewiałe, że co zamoczę tam magnes w wodzie, to po prostu wychodzi taka buła, no, Dario wie czego ona na przykład, czy Krzychu, no takiego wiecie, no.
Taki jeż, ale to naprawdę potężny jeż z samej rdzy.
No.
Rozkłada mnie. Ninka, kto się rozkłada? Masz chłopaka?
Nie, napisała, że pozdrawia spod kocyka. To pewnie już rozłożona.
A, bo to może ją ten rozkładają tam. Miłośnik.
Te.
Oj, tak, jest z morą. Jest, jest. Ta, pięciu? No to Ninka. Przemilczmy to.
Jak się bawić, to na całego, nie? <laughs>
<laughs> No ja pierdzie. <laughs> Dobra, dobra, mam konstropatę myśli, dobra, bo w ogóle. No.
No również pozdrawiamy, Janku, pozdrawiamy jak najbardziej.
Janku, dużo zdrówka. Wszystkiego dobrego ci życzę. Nie, to pan przyjeżdżał obok nas już chyba drugi raz, albo trzeci. Pięciu to na jednego, to jak już, no tak. Tak, Dario, wiemy, no. Nie powiem tego na głos.
<laughs>
Oczywiście ja nie wiem, o co chodzi. <laughs> Idioto. <laughs> Żona rządzi u Janka.
Nie, oni mają po prostu, jak to się nazywa, hierarchię. Także nie to, że rządzi, tylko Janek po prostu jest na tyle mądry i ustąpliwy, że pozwala żonie, w cudzysłowie, rządzić.
No dokładnie. Wiadomo, że to jest tak. Mąż to jest głowa rodziny, a kobieta jest szyją. I tyle w temacie, tego się trzymajmy i w ogóle.
Tak.
Ale powiem wam tak, połowy, co do połowów, jak chcecie, mogę tam wyjść do samochodu, pokazać to co i jak. Bo w sumie już nikogo nie ma, bo się kręciłem jakieś samochody to w koło. Było ich i w ogóle.
O, Dario dobrze napisał, tak, to była ich wspólna decyzja i tak się...
No, dokładnie.
Tego się trzymajmy. <laughs>
Dokładnie. Kobiety rządzą. No dobrze, niech jej to się wydaje. Tak, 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 tak.
Tak, tak, tak.
Tak.
<laughs>
No, tego. Ojejku. Co tam Daria opowiada? Kto chce zobaczyć nasze skutki połowów? Ile tu byliśmy? Te 3 godziny tu byliśmy? 3,5 godziny chyba. Tak były.
Tak, coś koło tego. No miało być na chwilę, ale no było tylko chwilę.
No.
Nawet nie wiadomo, kiedy ten czas poleciał, nie?
Ninka. Widzę, że żyjesz w średniowieczu jeszcze. <laughs> No, dobra. Lecimy do chałupy. A, pokażę wam to chyba ten złom. Pokazać im czy nie?
A pewnie pokaż.
Pokaż. To ktoś chce w ogóle zobaczyć? No prawie, no tak, tylko to jest średniowiecze XXI wieku. Dobra, niech nie podobała się, chciałem tak się zaczepić. To jest średniowiecze XXI wieku, dobra. Bagażnik. Idziemy do bagażnika. Ja ci nie pokazuję. O, do góry wezmę, że ci nie pokazuję. Rafał.
Dobra. Dobra. I tu są połowy dzisiejsze. Rafał, chyba rozmyśliłeś się z przesyłką dla mnie. Rafał jest w trasie. No i jest, typowy amator. O. Dawaj złom! Ja już nie. No, nie. Tutaj musimy wzywać archeologa, bo tu są szyny. Kto wie, to wie, o co chodzi. To były szyny wpinane i się skręcało się w jedną albo w drugą stronę. Trochę tego jest, trochę płytek. No. Co tam rzeźbię? Wiesz co, po prostu byłem na połowach magnesem neodymowym z Rafałem. Rafał jest obok mnie. Ładny urobek, dziękuję. Dziękujemy. Łyżwy zaje fajne. Dobra. Teraz patrzymy w dół, bo tutaj zaczynam za mocno wiać. Trochę tutaj wieje. Dobra. O. Dobra. Dobra, kochani. Ja spadam do chałupy, bo już 17 godzina się zbliża tutaj. O, światło mi działa nawet. Ostatnio nie działało. I co? Spadamy do chałupy. A cię. Wiesz siebie czy nie? Nie, nie chcesz? <laughs>
Ja bym tu mógł jeszcze zostać nockę, nie?
No nie prowokuj ty mnie.
<laughs>
Widziałem, tu sklep był blisko.
Nie kuś?
Ty, ale papier do drukarki mam. Czekaj, mam? Muszę zobaczyć. Nie, tutaj nie mam. Ale gdzieś z tyłu jest. Kto wie, co to jest papier do drukarki? Wiesz?
Papier toaletowy?
No dokładnie, no dokładnie, żeby tam się nie rozpisywać.
<laughs> No właśnie, na pewno, no.
<laughs>
Tak. Dario, tak szybko tutaj jeszcze tobie podrzucę temat.
No, wiadomo.
No ja jestem cały czas poza domem. Wszystkimi przesyłkami, odbiorami i wszystkim innym zajmuje się Ewelina. Także jak tylko będzie okazja, na pewno do ciebie poleci cegiełka na próbę, żebyś też mógł powiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest tandeta.
A, o tym mówisz, co dodałeś mi, to mówisz?
Tak, mam jeszcze jeden eksponat, który chcę właśnie Darkowi wysłać, żeby mógł to przetestować i powiedzieć, czy to jest dobre, czy to jest słabe.
A.
Ale na pewno jest słabsze od tych magnesów, których wy używacie.
No.
To nie podlega żadnej dyskusji.
Dario miał w ręku Tigera i wie, o co chodzi.
Tiger jako magnes, żeby nie było, bo tam ninki są jakieś dzisiaj, <laughs> nie wiem, wykorzystujące. <laughs> Coś, co plan... Co to jest? Plandemii schodziło jak świeże bułeczki. A, no tak, oczywiście.
Tak, dokładnie.
No tak, to tak. Tak, to dokładnie to samo, co właśnie napisał Łukasz. Stara taśma. Dobra, kochani, ja dziękuję wam serdecznie za to, że byliście tą chwilkę z nami. Rafał, zapraszam do kanału, na kanał Peweks Recykling. Rzućcie linka tutaj, jak możecie, gdzieś tutaj, albo w opisie, ja go tam przypnę, a w tej chwili już kończymy i jadę odwieźć, o, trochę mamy kilometrów, żeby odwieźć Rafała. No nie, może dzisiaj będę w domu jeszcze. I co, komentujcie, subskrybujcie jego. Nie, mnie też przy okazji, ale jego bardziej. No, buziaczki, całuski.
Ja oczywiście będę też cały czas polecał kanał Maria, bo naprawdę to te magnesy co robią, to robią robotę i przy okazji firmę Mactom polecam, bo jest to naprawdę, to jest to.
O, tu, o.
A ja też, żeby nie przedłużać, no miałem odpoczywać, przede mną parę godzin jazdy jeszcze, no ale odpocząłem psychicznie, jestem zmęczony pozytywnie, fizycznie jest naprawdę bardzo fajnie. Także moi drodzy, z mojej strony dla wszystkich dużo złomu, wysokich cen.
Żółwik.
I ja was pozdrawiam.
Siema. Okej. Czekam.